Której strony się za to zabrać. Mam jeden pomysł. Jaki fajny kostium, Mila! Pokażesz nam jakieś sztuczki? Zgadłeś! Patrzcie uważnie. Tą chustą przykryję swoją rybę. Voila! I zniknęła! To prawdziwy cud! Genialne! Jesteś mistrzem! Na tym kończymy magiczny pokaz. Jaki piękny mamy dzisiaj dzień. Nic nie jest w stanie popsuć mi humoru. Co? Kto rzucił we mnie rybą? Co za chamstwo! No to skandal! Rozlałam swój koktajl. Nie ujdzie to nikomu na sucho, trzeba będzie znaleźć sprawcę i go ukarać. Mila, patrz, chyba twoja ryba leci z powrotem. O nie, miałeś rację, Alex. Nie uda ci się uciec, będziesz musiała ją zjeść. Dobra, teraz ja zrobię wam pokaz. Patrzcie i uczcie się. Mistrz pokaże wam, jak robi się najpyszniejsze rolki na świecie. Alex, przerażasz mnie. Nie martw się, wiem, jak się obchodzić z nożem. To wszystko. Moje danie gotowe. Wygląda bardzo apetycznie. To prawda! Nawet ja nie miałabym nic przeciwko spróbowaniu takiej ryby. Sorry, ale to moje danie. Będziesz musiała sama coś wymyślić. Chociaż na pewno mnie nie pokonasz. Jakie to pyszne! Kurczę, ja też nabrałam.